Cześć na moim kanale, z tej strony Czerwony Rycerz, a dzisiaj ze mną jest...
Grzesiek!
Tak, mój tata i dzisiaj to jest pierwszy odcinek z gotowania z Czerwonym Rycerzem i będziemy dzisiaj robić dużego chipsa, a zostawcie tyle, ile zostawić muszą, nie muszą, ale ile proponujesz, Grześku, zostawić łapki w górę, żeby był kolejny taki odcinek?
8.
Okej, 8 łapek w górę i równa się kolejny odcinek z moim tatą jakiegoś gotowania. Dobra, zrobimy duży chips. Potrzebny będzie nam sól, papier do pieczenia i ta tabelka taka i tłuszcz, taki pędzelek do tłuszczu, tortilla, no i to wszystko. I najpierw bierzecie tackę i na tackę dajecie sobie ten papier do pieczenia. Papier do pieczenia. Oj, co to jest?
Może drugą stroną.
Dobra.
Lepiej go dać. O!
Tak. Będzie. Dobra, jest. Potem dajecie chyba bohatera, który się zmieni. Nie. Jednak się daje najpierw tłuszcz.
Tak jest.
Dobra. Tłuszcz pędzelkiem, tylko nie za dużo.
Może nad papierem sobie potrzymaj tą szklankę.
I dobrze.
Będzie ci łatwiej.
Dobra. Pamiętajcie, ta seria się nazywa, to jest pierwszy raz, się nazywa Gotuj z Czerwonym Rycerzem. Piu. I napiszcie, jaki odcinek ma kolejny być z gotowania. I wbijamy 20 subów do końca następnego tygodnia, to live obiecany. Lub odcinek jakiś. Zobaczymy, co to będzie. Mamusiu, gotuję chipsy. Gotuję chipsy.
Ale u nas też duchota, nie? Chyba gorsza niż...
No, u nas dzisiaj była burza i się tak bałem i w Brawl Starsie wylosowałem legendę, wyobraźcie.
O, fest tego tłuszczu dałeś.
Dobra, to już się boję. Dajmy teraz sobie naszą tortillę i też dajmy, ale to już o wiele mniej tłuszczu. Tak troszeczkę, żeby to nie było przesadnie z tłuszczem.
Ale żeby była chrupka, to też trzeba dać.
Chrupka. I pamiętajcie, nie dawajcie i tak, rozgrzejcie teraz piec. Patrzcie, jak piec. I właśnie zaraz wam powiem, na ile stopni Celsjusza, a teraz patrzcie. Weźcie sobie jak... Panie Grześku!
Chciałem tylko pokazać, jak rozgrzany ma być piekarnik.
I teraz dodajcie sobie jakie przyprawy. Może to być pieprz, może to być sól. Dodawajcie co chcecie, ja sobie dodam sól. Możecie cukier, jeżeli ktoś lubi, ale ja sobie dodam sól.
Jeszcze troszkę.
Może w drugą stronę. No dobra.
Dobrze. Teraz jest chyba najważniejsze, bo patrzcie, piekarnik rozgrzejemy na ile? Na 180 stopni Celsjusza, tak?
Tak.
I teraz dajemy sobie na 150 ile?
Na 150.
Może 150. Otwieramy.
Może to ja pomogę wrzucić?
Jest. Okej.
Najlepiej w łapce by było, ale...
I otworzy mi pan Grzegorz?
Jasne.
Dobra.
Służę pomocą.
I dajemy na trzecie. Dobra. I czekamy i dajemy to na 10 minut na razie, ok? Czy ile?
Na 10 i sprawdzamy, czy się nie zarumieniło już.
Właśnie i dajcie na...
Żeby za długo nie było.
I żeby tak, zróbcie to... Oj. Zróbcie to tak, żeby to nie było spalone. Jeżeli będzie już takie białe, brązowe, to już to wyciągniecie. Dobra. I widzimy się zaraz, gdy się już upiecze. Dobra, już jak widzicie, już 6 minut się pali i patrzcie, już jest prawie gotowy, czyli wiecie co, ustawcie sobie może na 10 minut i musicie patrzeć na niego, bo on właśnie, żeby się nie spalił, bo napiszcie w komentarzach, czy by już wyciągnęliście, czy by jeszcze, o, bo już 7 minut to się robi. Tak, panie Grzegorzu?
Myślę, że według mnie moglibyśmy już wyciągnąć. A co ty myślisz?
No to wyciągamy.
To wyciągamy.
To teraz ja kamerę biorę, a pan Grzegorz... A i jeszcze teraz będziecie musieli poczekać chwilę, bo on będzie gorący.
On musi wystygnąć teraz, a tak wygląda, żeby nie był za mocno ścięty.
Właśnie dlatego, no.
Jak wystygnie, może opowiesz, jak smakuje.
Właśnie, widzimy się zaraz, gdy nasz chips wyschnie. Ale on ładnie pachnie.
No.
Dobra, tu tata i patrzcie, tak wygląda nasz chips. Dobra, tata, bierz go na talerzyk.
Myślę, że już pewnie będzie.
No to bierz na talerzyk i tak wygląda.
Jeszcze ciepły.
Dodaliśmy troszkę soli. Oj.
Ty, ale jest w porządku.
Patrzcie, dobra, teraz daję go przetestować. Daj go tu, pan, tu kicie, Liptonka i próbuj. Patrzcie. Dobra.
Chrupki. Zdrowy.
To jest bardzo dobre. Polecamy taki chips zrobić.
Naprawdę kapitalny.
I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I cześć, pa!
8 łapek.
Tak, 8 łapek, pa!
I kręcimy.
Piu, piu. Pokaż śmieszną minę na zakończenie.